Cześć, witam xgrosz z tej strony, witam na kanale i dzisiaj trzy tematy, które chciałem z Wami poruszyć. Temat numer jeden, przestudiujemy sobie taki konkretny przykład z giełdy, a więc tutaj mamy nasz dzienny wykres. W taki sposób się w tej chwili giełda zachowuje i teraz ten konkretny przykład. Co zrobiłbyś, zrobiłabyś w tej chwili, mając pozycję lub nie mając pozycji? To jest jedna rzecz, do której wrócimy. Rzecz numer dwa to jest sieć L1, na którą bardzo długo czekaliśmy, czyli Flare Network. Wszyscy już wiemy, że Flare wystartowało. Tokeny Flare są już w naszych portfelach. Część tych tokenów oczywiście. Wszyscy wiemy, o co chodzi. I teraz, co dalej? W jaki sposób do tego podejść? W jaki sposób ja do tego podchodzę? To będzie temat numer dwa i temat numer trzy, najbardziej chyba kontrowersyjny w tej chwili temat, a więc tutaj Heksymalista nawet wrzucił fragment rozmowy z ostatniej pogadanki, gdzie Jack Levin, wiemy, że najbardziej oczekiwana przez nas tutaj, mnie i moich subskrybentów pewnie również, sieć L1, na którą wszyscy czekamy, to jest sieć PulseChain. I teraz Jack Levin twierdzi, że może ta sieć w ogóle nie wystartować, a Richard nawet nie wie, co się dzieje. Więc to jest bardzo ciekawy temat. Więc do tego również się odniosę. A więc trzy tematy. Zacznijmy od tematu numer jeden, a więc do tego szczególnego case study, o którym mówiłem, czyli tego przypadków, co się w tej chwili dzieje właściwie na giełdzie i co tutaj widzimy. A więc jestem na wykresie dziennym i teraz w jaki sposób powinienem się zachować, patrząc tutaj na moją pozycję, na mój stop loss na zielonym i na to, gdzie jest wykres i jak wygląda obecnie ta oto świeca dzienna, na którą patrzymy. Jak widzieliśmy, poprzednio mieliśmy dosłownie podobną sytuację. I tutaj zaznaczę tą sytuację tutaj w tym miejscu. Zobaczcie. I ciekawa sprawa jest taka, że właściwie ta poprzednia sytuacja jest bardzo dosłownie podobna do obecnej sytuacji i jest to sytuacja, która była z 13 grudnia, 13-14 grudnia. Więc teraz pytanie jest, czy czasami to, co widzimy teraz, To, co widzimy teraz, się nam nie powtórzy. I w jaki sposób powinienem zachować się tutaj, mając otwartą pozycję i będąc 10% na plusie? Czy w ogóle powinienem na to patrzeć? Otóż wiemy i znowu wychodzę z założenia, że cokolwiek sobie zakładamy długoterminowo, inwestycyjnie, w jakikolwiek sposób podchodzimy do Bitcoina i to wszystko musimy odłożyć na bok, kiedy myślimy czysto o tradingu. Kiedy myślimy czysto o tradingu, musimy myśleć, przynajmniej ja tak myślę, wahania cenowe to są momenty, kiedy trader zarabia. I w taki sposób do tego podchodzę. Więc jeżeli podchodząc z punktu widzenia czysto tradera, patrzę na to, co się dzieje w tej chwili i myślę sobie, ok, jestem 10% na plusie, jak pamiętacie, 10% ustawiłem tutaj mój minimalny oczekiwany zysk, czyli mój stop loss na zielono. Tu jest mój stop loss, tu jest moje wejście, tu jest mój stop loss. I teraz szkoda by było, gdybym nie skorzystał z tego, że wykres jest prawie 60% na plusie, a ja wyszedłbym z tym 10% tylko plusem, więc pomyślałem sobie, dołożyłem do pozycji, co możecie widzieć wczoraj, dołożyłem do pozycji z 4 do 6 tysięcy, no i teraz sobie patrzymy i myślę sobie tak, co by było, gdybym tak podniósł ten stop loss na 20% minimalny oczekiwany zysk, gdzie by to było? I gdybym tak popatrzył na minimalny oczekiwany zysk na 20%, to jest mniej więcej tutaj, to jest 17 350 i to by było ciągle w granicach rozsądku, ponieważ, dlaczego? Ponieważ podnosząc to, i tu jestem cały czas na dziennym wykresie, zobaczcie sobie, do 17 350, o, jestem teraz na 350 właściwie, i podnosząc to w tym miejscu, nawet gdyby ten wykres próbował zejść w dół, dotknąć tej zielonej, a potem dalej iść w górę, to powinien ten stop loss mi wytrzymać. Ale gdyby się okazało, że wracamy gdzieś tam do poziomów 17 i 16, to miło będzie przyjąć te 20% zysku i po prostu mieć tą pozycję już zrealizowaną i zamkniętą. A więc 2% realnie na wykresie oczywiście i jak wczoraj widzieliście, dźwignia razy 10 podniesiona dopiero wtedy, kiedy pozycja była na plusie. W taki sposób to jest sensowny podnoszenia dźwigni. Tytuł wczorajszego odcinka zresztą to jest kiedy podnieść dźwignię i nie obawiać się, że będzie cokolwiek problem z likwidacją czy czymkolwiek, a więc 2% na plusie realnie na wykresie daje nam razy 10, 20% realnie minimalnego oczekiwanego zysku i to by było wszystko. Więc tutaj patrzymy, w tej chwili 60% na plusie, ale gdyby się coś podziało nie tak, nie poszłoby to dalej według naszych założeń, to bierzemy 20% i pozycja jest zamknięta. Co się może okazać jeszcze, tutaj tak bardzo szybko, to, że jeżeli byśmy tak mieli, powiedzmy, ten dzień całkiem dobry, potem małe wahnięcie w dół, potem poszlibyśmy w górę, to przy małym wahnięciu w dół i sygnale, że jednak będziemy szli w górę, będzie moment, kiedy właściwie możemy dołożyć następny raz do pozycji. W taki sposób to w tej chwili rozgrywam i w taki sposób to widzę. To by było tyle na ten temat. Teraz temat numer 2. Bardzo gorący temat, jeżeli chodzi o dzisiejsze czasy, a więc sieć Flare wystartowała. Wszyscy dostaliśmy część swoich tokenów Flare do portfeli. Jeżeli ktoś nie wie, to właśnie jestem na stronie, gdzie macie informację, jak dodać sieć Flare Network do swojego MetaMaska. Pamiętamy wszyscy, pokazywałem krok po kroku 2 lata temu, jak w MetaMasku, jak adresem MetaMaska potwierdzić, że zgłaszamy swój portfel do odbioru tokenów Spark wtedy, dzisiaj Flare już. Więc musimy dodać sieć Flare do naszego MetaMaska i tutaj są te dane, jak dodać token sieć Flare do naszego MetaMaska. Bardzo prosta sprawa. Jeżeli ktoś nie wie, prosta rzecz, zwyczajnie Google i można po prostu wpisać słowa kluczowe how to add, nie wiem, Flare Network to MetaMask albo coś w tym stylu i znajdziecie tutaj te dane i możecie dodać tą sieć. Każdy wie, jak tą sieć się dodaje. Więc to jest numer 1. I teraz, co z tokenem Flare? Token Flare będzie można delegować, będzie można na nim, że tak powiem, zarabiać. I póki co cena tokena Flare nie powala. Mamy gdzieś tam w okolicach 4 centów się waha, ale patrząc na to, że numer 1 dostaliśmy go za darmo, czyli mamy go absolutnie za darmo, i numer 2, prawdopodobieństwo tego, że jeżeli sieć jest siecią L1 i nawet jeżeli sieć jest kompletnie kiepska, w pewnym momencie ta sieć zaczyna przybierać mocy i ludzie zaczynają pracować na tej sieci i próbują cokolwiek budować, to te sieci zwykle poza jedną siecią, <laughs> która do dzisiaj nie potrafiła odbić się od dna, jest to niestety lubiana przez wiele osób sieć, ale już nie będę o niej mówił, nie ma jej tutaj na wykresie. Nie zarobiła żadnych zwrotów, ale większość sieci Zdecydowana większość jest bardzo, bardzo na plusie. I tak możemy sobie zobaczyć, że Ethereum w 6 lat, Matic 2,5 roku, Solana sieć, <laughs> która jest totalnie, nie wiem, jak nazwać tą sieć, mówi się, że jest nie 24/7, a 7/24. Nawet Solana w półtora roku potrafiła zrobić 264x zwrotu. Jest niesamowite. Chainlink 480 xów, Polka, Neo, Waves, Theta, Tron, Avax. Więc patrząc na Flare, ten token, który dostałem za darmo, tak jak większość z Was, którzy byliście ze mną, zostawiam w portfelu. Zostawiam w portfelu i nigdy nie wiadomo, czy czasami, nie wiem, czy czasami nie dołożę sobie tego tokena do portfela, szczególnie, że mamy 4 centy za token, więc wydawałoby się, patrząc ogólnie na to, w jaki sposób i ile tych tokenów jest i ile będzie i w ogóle, wydawałoby się, że miałoby to sens, więc zostaje ten token ze mną, może jakieś tokeny sobie dołożę i patrząc na to, co wydarzyło się już historycznie na różnych sieciach startujących na blockchainie, myślę, że Flare z tym, co startuje i w jaki sposób startuje, ma duży potencjał zrobienia jakiegokolwiek dla nas zysku, chociaż sam airdrop, czyli darmowy token, już jest swego rodzaju zyskiem, więc w taki sposób podchodzę do tematu Flare. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o oddelegowywanie Flare i tak dalej, jeszcze o tym będziemy sobie rozmawiać, dojdziemy do tego, więc wrócimy do Flare, to już będzie również jeden z tematów, które będziemy mieli obserwowane z tyłu na palniku, tak jak wiele innych tematów, które obserwujemy, którymi jesteśmy na bieżąco. Teraz temat, z którym jesteśmy na bieżąco i sieć, znowu następna sieć L1, na którą wszyscy czekają i wiele osób czeka, powiedzmy nie wszyscy, ale wiele osób, może wszyscy czekają, ale wiele osób ma do niej powiedzmy nadzieję rozbudzone, że zrobi 1000 xów, czy tam wiecie. Pomyślcie sobie, że 1x, czy tam 2x raczej, to jest 100% zysku, więc 10x to jest 1000% zysku, nie? Czy tam 900% zysku, jeżeli mamy inwestycje, jeżeli nie 0, to jest właściwie, wiecie. Więc Pomyślcie sobie, że jeżeli 10x to jest 1000%, to 100x, 1000x. Wyobrażacie sobie, jakie to są procenty? Dlatego mówiłem, że Flare może rzeczywiście ten token jeszcze jest tokenem, który chciałbym dodać do portfela. Tak samo jak PulseChain. Najbardziej oczekiwany przez wiele osób z nadzieją PulseChain, że wystartuje, a tu nagle okazuje się, że w ostatniej rozmowie Jack Levin komentuje to w sposób, że hej, martwi go zachowanie Ryśka i to, w jaki sposób Rysiek odpowiada na pytania i wydaje mu się, że ten PulseChain może w ogóle nie wystartować. I podaję tutaj dość, powiedziałbym, z punktu widzenia tak zupełnie bezstronnie patrząc, wydaje się, że dość rozsądne odpowiedzi na temat popierające jego tezę, dlaczego PulseChain mógłby nie wystartować. I teraz posłuchajmy sobie paru.
Have any good questions? Maybe you can leave.
Why is Richard Heart lying about PulseChain?
Why is he lying about PulseChain?
Yes.
Specifically what?
What he's acting like he doesn't know what any of the code is. Why is he doing that?
It is my personal observation that I think he is potentially have abandoned the idea to do it.
Kiedy Jack słucha Ryśka i kiedy popatrzył na Ryśka i kiedy się, że tak powiem, zastanowił, to z jego obserwacji wynika, że Rysiek jakby porzucił pomysł wystartowania w ogóle PulseChaina. I tutaj podaję kilka przykładów dlaczego. Pierwsza rzecz, wygląda na to, że nie wie, co się dzieje w kodzie, bo przy najprostszych pytaniach, tak jak on mówił, że jeżeli twórca, lider projektu, to definitywnie, jak na początku mówił o projekcie i mówił o tych wszystkich, wiecie, rzeczach o projekcie, kiedy wrzucał takimi fragmentami swoich wypowiedzi, gdzie mówi, a wy i tak nie będziecie wiedzieć, o czym ja mówię, bo nie jesteście deweloperami, tak nagle sam wycofuje się z tego i mówi, ja nie jestem deweloperem, więc nie będę tutaj mówił o tego czy tamtego, bo coś tam to jest trudne i tak dalej. Ale każdy sobie może przesłuchać ten fragment, nie będę go, że tak powiem, całego puszczał, ale kilka rzeczy, które właśnie powiedział, to jest tak, że wydaje mu się, że wygląda na to, że jakby kłamał lub nie wiedział w ogóle, co się dzieje w projekcie, to jest numer jeden. Numer dwa, sprawa cała z SEC, czyli Security Exchange Commission, czyli takie typowe polskie KNF, że może gdzieś tam coś zostało mu przedstawione, że wygląda na to, że jeżeli odpali projekt w taki sposób, jeżeli chce odpalić, to definitywnie klasyfikuje się pod i tutaj problemy, więc może to jest punkt numer dwa. Numer trzy to jest to, że okazało się, że cały temat odpalenia kopii jest trudniejszy, niż by się wydawało. Całe Ethereum 2.0 plus zmiany, połączenie tego lub wrzutki z BSC. Okazuje się, że ten kombinowanie tego wszystkiego razem jest o wiele, wiele, wiele trudniejsze, jeżeli nie niemożliwe, od tego, co by się na samym początku wydawało. Numer 4, również Jack tutaj porusza sprawę tego największego airdropu na świecie. Oczywiście cały czas było to w ten sposób przedstawiane, że ej, PulseChain ma być największym airdropem na świecie, wszyscy dostajecie swoje kopie wszystkiego, co macie na Ethereum, wszystkie tokeny na Ethereum dostajecie kopie, wszystkie stablecoiny, inne, wszystko dostajecie kopie i od społeczności zależy, jaką wartość one nabiorą. Poza kilkoma, które miałyby być ustalone przez tak zwanego fixer bot, czyli bota, który automatycznie ustawi płynność, na przykład Hexa i Hexa, czyli Hexa na PulseChainie i Hexa na Ethereum, czy to jest PulseChaina i do innych. Więc tutaj cała ta sprawa okazała się, że może po starcie sieci, jakby inaczej, po forku Ethereum do 2.0 okazało się, że ten największy airdrop się właśnie wydarzył, bo wszyscy na Ethereum Proof of Work mieliśmy okazję jakby doświadczyć tego, że wszystko się skopiowało i co? I okazało się, że tak naprawdę niespecjalnie się tam nikt tym interesował, nic się nie dzieje. Stablecoiny po prostu zostały porzucone, tak jak wszyscy by oczekiwali, ponieważ wspierane są tylko na Ethereum 2.0, a Ethereum Proof of Work no tak działa i to całkiem nieźle działa i wiem, że tam na przykład Heksykanie i niektóre projekty sobie coś tam robią na tych swoich tokenach na łańcuchu Ethereum Proof of Work, ale okazało się, że nie ma co. Jeżeli chodzi o sieć, to jednak Ethereum 2.0 zamiata wszystko i tutaj się wszystko dzieje, że tak powiem. Więc może ten największy airdrop to nie jest aż taki wielki, wielki, błyszczący produkt, którym by się można było opierać. Tak czy inaczej, w taki sposób to jest przedstawione przez Jacka i jedną rzeczą, w którą bym się powiedziałbym trochę zgodził, szczególnie, że zaraz przejdę do mojej odpowiedzi na to wszystko, że długo, długo już obserwuję Ryśka i pamiętam go z czasów startu sieci Hex, jak i poprzednich i nawet tych nieudanych projektów, które miał przed Hexem.
To może być to to, że próbuje rozegrać tutaj najlepszą grę, jaką potrafi, ważąc tutaj wszystko, co może być nawet związane z czasem, w którym jesteśmy. A więc patrząc na to, że jeżeli PulseChain by wystartował przypuszczalnie kilka miesięcy temu i mielibyśmy w tej chwili tą bessę, co mamy, to po prostu szorowalibyśmy dno. Hejt by leciał po prostu niesamowity na to wszystko. Wylewałoby się, najgorsza rzecz, co by się mogła wylać, to by się wylewała właśnie w tej chwili na PulseChain, na wszystkie produkty związane z PulseChainem, na wszystkie projekty, które są w oczekiwaniu na PulseChain. Po prostu nikt by się tym nie interesował. To by była od startu by była największa porażka. Co nie znaczy, że przy hossie nie okazałoby się, że powstalibyśmy jak z popiołów, ale mimo wszystko ten czas nie byłby zbyt radosny, że tak powiem. Myślę, że Rysiek próbuje tu rozegrać i tutaj moją odpowiedź, jak widzicie, wrzuciłem. Myślę, że z mojej perspektywy Rysiek próbuje tutaj rozegrać tą grę czekania. Ja myślę, że wszystko nie jest gotowe jeszcze. Myślę, że można by było już nawet może odpalić, ale czas jest bardzo niekorzystny, a ten niekorzystny czas daje czas do tego, aby jeszcze coś podszlifować, co może być podszlifowane. Więc <clears throat> patrząc na to, że Jack dopiero, że tak powiem, poznał Ryśka, bo Ryśka poznał dosłownie na kilka miesięcy przed startem swojego własnego tokena XEN, więc myśląc to, że Jack poznał Ryśka, nie bierze i pod uwagę i nie analizuje tego całego działania z perspektywy czasu. Takie jest moje zdanie, może się mylę. Ale biorąc pod uwagę to, że jak Rysiek rozgrywał wszystko w przeszłości i jakie miał narracje i jak bardzo jest przywiązany do teorii gry, to wydaje mi się, że i mam taką nadzieję, wydaje mi się i mam nadzieję. Nadzieja bardzo często gubi ludzi, ale wielu z nas tutaj jest, że tak powiem, zaangażowanych, więc wydaje mi się i mam taką nadzieję, że Jack się myli i że Rysiek wcale tutaj nie chodzi o to, żeby porzucić projekt lub żeby kłamać lub żeby cokolwiek w tym stylu robić. Wydaje mi się, że chodzi tutaj już w tej chwili czysto o teorię gry. Jak rozegrać start sieci w najlepszy sposób, jaki jest możliwy i zgrać to z czasem najlepszym na rynku, jaki jest możliwy, po to, aby nie mieć startu, wiecie, na poziomie i nagle puf, świeca w dół i wiecie, i hate, i FUD cały, czyli fear, uncertainty and doubt, czyli strach, niepewność i zwątpienie.
I taki jest tego wszystkiego problem. I tak jak dzisiaj napisałem na Twitterze z rana, że FUD równa się 0% ROI, takie jest moje podejście do tematu. Kiedy jest strach, kiedy jest niepewność, kiedy jest zwątpienie, no to mamy 0% zysków z inwestycji. Bo albo nie zainwestujemy, albo uciekniemy, albo cokolwiek się innego złego wydarzy, więc tak to widzę. <clears throat> Taka jest moja rozkminka na dzisiaj, więc w taki sposób to widzę. Zobaczę jeszcze. 15%, żeby dostać resztę trzeba nie do końca, więc to jeszcze do Flare. Flare będziemy, tak jak mówiłem, Flare będziemy teraz również prowadzić na bieżąco z tym, co się dzieje z tokenem Flare i jak patrzeć na token Flare. No i tak popatrzcie, dla tych wszystkich, co wytrwali. I pytanie, jaka jest jedna z sieci, jedna sieć, którą wielu z Was lubi, która od startu nie tyle, że nie zrobiła żadnego zysku, ale w tej chwili jest 50% pod kreską. Oto jest pytanie. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć.